Co należy robić, aby grać tak dobrze, jak obecnie najlepszy zawodnik World of Tanks na świecie? To jest to, co dzisiaj będziemy chcieli zbadać. Moi drodzy, witam was serdecznie, jestem Multi. Tym razem mam dla was rekordową bitwę Stanloxa z serwera rosyjskiego na V Z pięćdziesiąt pięć. Będzie to potyczka rekordowa pod kątem uszkodzeń na mapie Ehrenberg w trybie szturmu, także będzie co oglądać i na pewno podpatrzymy kilka technik tego gracza. Ogólnie jeżeli chodzi o Stanloxa, możecie go niekoniecznie kojarzyć, ponieważ on właśnie nie gra na serwerze europejskim, lecz na rosyjskim, ale jeżeli troszeczkę śledzicie tą scenę, to na pewno wiecie, że tam jest bardzo szanowany i uznawany właśnie za jednego z najlepszych graczy, jeśli nie, nie najlepszego. Zresztą jego wyniki mówią same za siebie, gracz ten ma prawie sześć tysięcy ogólnego W N osiem po rozegraniu prawie trzydziestu tysięcy bitew i po prostu chore wyniki na dziesiątkach, więc bez dwóch zdań jest to zawodnik genialny. Więc zobaczmy, co tutaj robi, jaki ma plan na tą bitwę. Po pierwsze, wiemy o tym, że mapa Ehrenberg w trybie szturmu wygląda troszeczkę inaczej niż w trybie zwykłym i w trybie szturmu bardziej chodzi o to, aby zająć lewą flankę. I tutaj akurat zajmujemy taką miejscówkę strategiczną, z której możemy karać jakikolwiek czołg, który podjeżdża linią pięć. Tutaj bardzo często gracze próbują robić side scrapa, właśnie wychylają się i po prostu z tego okienka możemy ich bezkarnie karać, pokazując tylko mały pojazd, mały fragment pojazdu, więc zajmujemy po prostu bardzo mocną miejscówkę, z której no ciężko nam zagrozić, a sami możemy robić bardzo, bardzo dużo. V Z pięć pięć, oczywiście wiecie o tym, że jest jednym z najlepszych czołgów w wocie. No i teraz to, co po prostu robimy, to z jednego miejsca podpalamy obiekta siedemset pięć A dwukrotnie. Najpierw dostał raz, ugasił się, potem drugi strzał, no i tym razem obiekt już nie miał gaśnicy i tym samym stracił grubo ponad tysiąc H P, prawie dwa tysiące w sumie powinienem powiedzieć. No naprawdę bardzo kiepska bitwa dla tego gracza, ale na jego własne życzenie. Nie powinien tak pojechać w tym trybie. I to, co tak naprawdę robimy, to teraz karamy kolejne czołgi, które robią to samo, czyli też wychylają się z nadzieją, że hop, przebijemy V Z po wieży, no ale niestety nie udaje się to Tortoise'owi, nie udaje się to także jak Pancerowi, on nawet w nas nie trafił. Gdyby ktoś z was był ciekawy, jakich zestawów tutaj używa nasz bohater, co sprawia, że tak trafia, tak przebija, to po pierwsze chcę powiedzieć, że używa tutaj zestawu z wzmocnieniem i fioletowym, e, we-, e, zestawem stabilizacyjnym i wentylacją, czyli nie ma tutaj turbo, nie ma tutaj ulepszonego celowania, taki dość standardowy zestaw, klasyczny zestaw, wielu graczy na V Z używa turbo, ale tutaj po prostu go nie ma. Ja też na V Z nie używam turbo, też właśnie stawiam bardziej na ten zestaw, bo po prostu turbo wydaje mi się, że nie ma tutaj aż takiego dużego znaczenia, ten czołg i tak jest mega szybki, a stabilizator, e, po prostu sprawia, że celownik jest mały i można szybko oddać skuteczny strzał.
Co do zestawów eksploatacyjnych, tutaj macie, moi drodzy, apteczkę dużą, duży zestaw naprawczy i racje bojowe, wiadomo, że na dziesiątkach, a już szczególnie na magazynkach. Zawsze wam, wam powtarzam, używajcie racji, to dużo daje, więc no po prostu taki naprawdę typowy zestaw, który się poleca każdemu. A jeżeli chodzi o amunicję, no to wiadomo, full gold, bo na P V Z penetracji dużo nie ma, a na magazynkach i tak wiadomo, że penetracja musi być zawsze maksymalna, bo chodzi o skuteczność. W tym momencie Tortoise bardzo mocno się tutaj odsłonił, mamy bicie na jego bok, zobaczcie, że bohater nie wali perfidnie po garnku, choć pewnie wielu szukałoby garnka, tylko czekał, jak ten Tortoise będzie bardziej bokiem. Dlaczego? Bo garnek po pierwsze potrafi zaskoczyć, to nie jest takie coś, że każdy strzał w garnek przebija, szczególnie, że tutaj nie ma trzysta czterdzieści penetracji na goldzie, tylko bardziej trzysta, dokładnie trzysta sześć średnio, a zawsze może polosować mniej. I do tego też polowaliśmy na, na gąskę, aby go wiadomo już utrzymać bokiem i w ten sposób on by poległ. No niestety nie udało się, ale polowanie na gąskę na pewno tam było widać, o to chodzi. Teraz wykorzystujemy fakt, że ci gracze są T D kami, nie mają wieży i wyjeżdżamy im na plecy, bardzo szybka, przytomna reakcja, oflankowanie T D ków, a, a jednocześnie wiemy o tym, że przy naszej puli obecnej H P no nie musimy się obawiać F A dwieście piętnaście B czy obiekta dwa pięć siedem, w końcu mamy jeszcze mnóstwo życia. Teraz kiedy widzimy, że dwa pięć siedem pojechał bardzo, bardzo odważnie do przodu, możemy podjąć decyzję, czy jedziemy po E V, czy właśnie po obiekta dwa pięć siedem. Bohater widzimy, że ma bliżej do E V, więc wybiera akurat jego. Jednocześnie muszę powiedzieć, że jechanie po dwa pięć siedem też wydaje się mieć sens, no ale wybraliśmy E V. Jego bardzo łatwo można podpalić od frontu. On lubi się naprawdę palić, lubi się jarać, ale nie udało się. Tak jednak dwa strzały weszły. Jest to w końcu bardzo prosty cel. No i teraz oczywiście pewnie skończymy E V, a potem pojedziemy po dwa pięć siedem, bo co ma tak się tutaj kurzyć ten radziecki czołg. Zobaczcie, że mamy pozycję na wieżyczkę. To nie jest tak, że w tym momencie stoimy byle gdzie, tylko właśnie byliśmy dobrze ustawieni. I teraz zobaczcie. Jedziemy po E V, a tak aby mieć na niego bicie i szukamy też obiekta dwa pięć siedem. Bohater liczy na to, że ten E V będzie dalej w tym samym miejscu, nawet się teraz świeci, ale uznajemy, że dobra, olewamy go, bo on po prostu już jest ogryzkiem, z dwa pięć siedem będzie więcej damage'a i wybieramy dwa pięć siedem. W tym momencie widzicie, to co jest bardzo istotne, to to, że najlepsi gracze oceniają każdą sytuację w ten sposób. Gdzie więcej zyskam? Czy to jest tak, że ja na E V zrobię trzysta i to będzie super, czy lepiej zrobić tysiąc na obiekcie dwa pięć siedem? Wiadomo, że lepiej zrobić tysiąc. Była szansa, aby przy okazji zdjąć E V i pojechać po dwa pięć siedem. E V niestety się schował, więc wybraliśmy dwa pięć siedem, ale tutaj chodzi o kalkulację, gdzie więcej dostanę, więc dlatego obiekt dwa pięć siedem był w tej sytuacji priorytetem, bo E V już był na po prostu mocnym ogryzku. Wynik dziewięć do dziesięciu. Moglibyśmy teraz, zobaczcie, pojechać na północ po te dwa czołgi. Możemy też pojechać bardziej w stronę własnego respa, no ale że to nie jest właśnie tryb bitwa standardowa, tylko szturm, To ym, Stanox uważa, że ci gracze raczej no nie będą tam stać w rogu w K zero, tylko będą właśnie wracać na bazę, dlatego też idziemy w stronę bazy. Tak jednak zastanawiam się, dlaczego nie pojechał na przykład w ten sposób, aby, że tak powiem, skrócić sobie i pojechać bardziej przez D osiem, D dziewięć, wtedy, prawda, byłaby szansa, aby złapać czołgi, które wracają. Tak się jednak nie stało, bo, moi drodzy, na plecach pojawia się nam T V P, czyli zobaczcie, T V P ma tutaj taką troszeczkę niestandardową taktykę. Pojechał nas niby skapować, ale tam nie ma bazy. No i teraz przyjęliśmy pociski od tego T V P K, on wiemy, że ładuje, mamy go na magazynek, więc po prostu ciśniemy w jego stronę i zobaczcie, chyba rozwalimy budynek, bo to jest zniszczalny budynek, a nie chcemy, aby nam się za budynkiem kręcił. Z prawej strony pojawia się T N H i teraz to, co robimy, to staramy się jak najszybciej skończyć T V P K, dostaje raz, dostaje dwa i wiemy o tym, że T N H ma dwa pociski, raz już nie trafił, drugi raz no, nas przebił niestety w bok, no ale ładuje, więc po prostu wciśniemy po niego, wiedząc, że no przodujemy pierwsi. Jednak dycha ładuje szybciej niż dziewiątkę, więc skracamy teraz dystans i ciśniemy w, ten, w stronę tego gracza. On raczej nie jest w stanie nas zdjąć na magazynek, to musiałby być jakiś cud, jakieś fantastyczne losowania, więc wyjeżdżamy, dostaje on raz i teraz strzał drugi, kończy tego gracza. Możemy teraz uspokoić sytuację, nie wychylamy się tutaj, tak wiecie, żeby zaryzykować, tylko bardziej na przodowaniu czekamy. Nasze Progetto teraz walczy z U D S-em, walczy z V Z-em, no i kiedy widzimy, że już lampki nie mamy, bo lampka no nie trwa wiecznie, jesteśmy wykryci tylko przez dziewięć sekund, to teraz skracamy, ale bardzo ważne, nie jedziemy tutaj szczerym polem, tylko właśnie wiedząc, że sytuacja jeszcze nie jest taka pewna, bardziej miastem. Po prostu Stanox wiedział o tym, że jeżeli chce to wygrać, musi jeszcze uważać, bo bitwa nie jest na pewno wy- wygrana. Kto wie, co się tutaj się wydarzy. Na szczęście sto czterdzieści teraz troszeczkę pomaga i eliminuje V Z bardzo niebezpiecznego magazynka. U D S nie jest na magazynek, on jest na dwa magazynki, więc tutaj trzeba być na pewno czujnym i mieć fajną skuteczność. Wychylamy się. U D S celowo w tą stronę, jesteśmy pod kątem, niestety nie weszło, on nas tutaj powinien przebić. Nie trafia nas tutaj z damage'em i co ciekawe, podpalamy go, to jest kolejne podpalenie w tej bitwie, już chyba trzecie. U D S walczy teraz z sto czterdzieści, sto czterdzieści robi w niego sobie łatwo damage. No i teraz pytanie, co się wydarzy, my tutaj się wycofaliśmy, nie ryzykujemy, bo nie wiemy, gdzie jest lodówka, nie było jeszcze jej widać w tej bitwie. No i kiedy U D S zostaje zniszczony przez obiekta, zmieniamy pociski, moi drodzy, na burzaki. Dlaczego na burzaki? Ponieważ wiemy o tym, że Skoda ma osiemdziesiąt życia i wiemy o tym, że lodówka ma chyba fulla, no bo nie była w końcu wcześniej wykryta. Teraz obiekt walczy ze Skodą, zobaczmy, kto wygra. E, obiekcik wygrywa, ale trzeba sobie powiedzieć, że tutaj, e, Skoda była bardzo blisko wygrania tej konfrontacji i świeci się lodówka. Jak już wam powiedziałem wcześniej, przytomnie zmieniliśmy pociski na burzaki i teraz pierwszy strzał sześćset dziesięć, drugi strzał sześćset jedenaście, naprawdę, no te burzaki tutaj zrobiły totalną sieczkę, a sto czterdzieści po prostu kończy tą lodówkę, która no już tutaj niewiele mogła zrobić. Dwóch nas nie miała szansy zdjąć, więc to daje nam wynik rzędu czternastu tysięcy sześciuset uszkodzeń. Totalny pogrom, totalna sieczka, czternaście tysięcy sześćset na V Z pięćdziesiąt pięć, no ale jak widać, da się. Jest to możliwe. I najlepszy gracz w World of Tanks na świecie właśnie nam to pokazał. Jeżeli chodzi o mnie, ja tutaj bym podkreślił przede wszystkim cały czas myślenie, szybkie decyzje, szybkie reakcje. Oczywiście gra, która w ogóle do tego pozwala, czyli mocna załoga, mocne wyposażenie, materiały eksploatacyjne, gold, to jest podstawa, aby móc po prostu w pełni wykorzystać potencjał pojazdu i pobijać kolejne rekordy. Teraz tylko czekam na piętnaście tysięcy uszkodzeń nowym V Z-em, a potem nerf na początku przyszłego roku. Nie do tego akurat nikomu nie życzę, bo tak zawsze jest, że ludzie dobijają czołg, potem dostaje nerfa, bo jest za dobry. Miejmy nadzieję, że tak tym razem nie będzie. No i co, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie, zachęcam do stawienia łapki w górę i oczywiście subskrybujcie kanał po więcej. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!